Co? Jakieś problemy z dotarciem?
Wiem o tobie wszystko. Hank doprowadził do wypadku, żeby zdemonizować Eugene'a i Fetch i zasiać strach w całym mieście. A wszystko po to, żeby zostać bohaterką.
Zrobiłam to, bo ktoś musi ochraniać przewodników.
Ochraniać? Więzisz ich. Polujesz na nich. Uczysz ich zabijać.
Człowieku, Abigail i Eugene muszą być potworami, bo gdy nie ma potworów, ich łowcy muszą zwijać biznes.
Więc o to ci tylko chodzi, tak? O posadkę.
Prawie udaremniłeś mój plan. Na szczęście. Okazałeś się moim darem z nieba. Słyszysz ich, co? Oni chcą twojej głowy. A teraz świat zobaczy, jak szefowa D O Z ratuje świat przed najgroźniejszym od lat bioterrorystą. Twoja śmierć zapewni mi fundusze na dwadzieścia lat. Tak się cieszę, że cię poznałam.
Też mi miło.
O nie. I co, zabijesz mnie?
A żebyś wiedziała.
Masz, co chciałeś. Siedem lat temu moja jednostka ratowała ludzi przed nowym zagrożeniem. Przewodnikami. Ludźmi z nadprzyrodzonymi zdolnościami, którzy potrafili zabijać i mogli zamieniać innych w przewodników. Spotkałam bratnią duszę. Podążała za mną, kiedy ja próbowałam wrócić do oddziału. Szłyśmy przez miasto, w którym wszyscy chcieli naszej śmierci, bo stałyśmy się inni. Niechęć wobec nas rosła. Ludzie byli przerażeni obecnością przewodników. Choć byliśmy niegroźni. Traktowano nas jak potwory. Gdy władza została przejęta przez wojsko, uznano nas za zagrożenie. Jako żołnierz byłam w kropce. Musiałam wybrać. Znalazłam inne wyjście. Jedyne możliwe. Gdy schwytałam przewodnika, zdobyłam zaufanie rządu. A to był dopiero początek.
Wkrótce powstało D O Z. Mieli nas za zgraję mutantów, polującą na inne mutanty. Ale było inaczej. Chciałam uratować jak najwięcej przewodników. Moi bracia mogli żyć, ale tylko za murami Curdun Cay. Siedem lat ich chroniłam, siedem. Nie odbiorą mi tego ani rząd, ani armia, ani ty.
Ty przez siedem lat więziłaś ich. Siedem lat piekła.
Powiedz, co ty byś zrobił? Otworzył bramy? Curdun Cay Station? Uwolnił ich?
Żebyś wiedziała.
Świat się nie zmienił przez siedem lat. W zamknięciu są bezpieczni. Mogą żyć. Na wolności zginęliby w tydzień. Powiedz mi, kto jest wybawcą, a kto potworem? Tego chciałeś? Wygrałeś! Oboje mamy tę samą moc. Tylko tyle, że ja miałam siedem lat, żeby ją poznać.
Tak, mówią, że to boli. Augustine przybyła do Seattle z konkretnym planem. Siania strachu, paniki, chaosu i robienia z siebie bohatera. Ale jej plan szybko się zawalił przez potwory, które sama stworzyła. Fetch, Eugene'a i mnie. Przez dwa tygodnie Augustine kontrolowała Seattle. Teraz nadeszła nasza kolej. Kto niby ma nas powstrzymać? A te setki przewodników, których Augustine trzymała w Curdun Cay? Uścisnę każdemu dłoń, gdy będą wychodzić. Tyle różnych mocy zgromadzonych w jednym miejscu. <laughs> Będę jak dzieciak w sklepie z cukierkami. Ale najpierw muszę dotrzymać obietnicy. Hejka, Akomisze! Wasz bohater wrócił! Betty, kochana, wow, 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 spokojnie, tak? Hej, wróciłem do was, co nie?
Widziałam wszystko w telewizji. Wszystko. Rozumiesz?
Posłuchaj, nie chciałem...
Zamordowałeś setki niewinnych ludzi.
A jakie miałem wyjście, co? Przecież nie mogłem pozwolić, by ktokolwiek powstrzymał mnie przed powrotem. Ratowałem nasze plemię. A komiszów? Przecież dbamy o swoich, tak?
Ej, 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 spokojnie.
Zhańbiłeś nasz lud. Zhańbiłeś pamięć naszych przodków. I zhańbiłeś pamięć swojego brata. Nie należysz już do Akomiszów.
Ty i cała reszta zginęlibyście beze mnie. Zapomnieliście o tym?
Nie zapomnieliśmy. I nie zapomnimy. Nigdy.